Jakoś sobie poradzimy. Obiecuję. Znajdziemy drogę do domu.
Heriem, nigdy nie odzyskamy tego żyrokompasu. Utknęłyśmy tu. Na dobre.
Odrodzona przodkini.
Prowadź nas do prawdy.
Okej.
Starczy, Aloy. Co ja słyszę o niewracaniu nigdy do domu?
Nasze statki nawigacyjne.
Przepadły.
No i jakbyś się tak zaciął, to też byś ciężko miał z powrotem.
Zniszczone przez sztormy i rafy, a wraz z nimi instrument niezbędny, by przepłynąć ocean.
Jest statek, na którym wciąż może być działający żyrokompas.
Ale poza zasięgiem, wyrzucony na brzeg wyspy otoczonej przez silne prądy. Ani kompasu, ani drogi powrotnej do tych, których nie powinnyśmy były zostawić.
No, są silne.
Christia.
Ech.